Psi Patrol rusza do akcji! Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy! Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Aktywujmy ekran misji. Naciśnij przycisk krzyżyk. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu! Farmerka Yumi zgłosiła, że kilka kaczątek wpadło na farmie do dziury. Musimy im pomóc. Musimy przejść przez pole kukurydzy, żeby dotrzeć do kaczątek. Chase może użyć swojego superwęchu, aby odnaleźć drogę. Potem Marshall użyje swoich działek wodnych, aby kaczątka mogły wypłynąć na powierzchnię. Sky będzie obserwowała kaczątka z powietrza. Rubble musi oczyścić ścieżkę z kamieni, aby Marshall mógł dotrzeć do kaczątek. Dobrze, Psi Patrolu! Uratujmy te kaczątka! Chase. Marshall. Sky. Rubble. Chase.
Aby dotrzeć do kaczątek, musimy przejść przez pole kukurydzy na farmie farmerki Yumi. Podążaj tą ścieżką, by dotrzeć do labiryntu. Użyj lewego drążka. Udało ci się! Teraz idź tą drogą, by dotrzeć do labiryntu w polu kukurydzy. Zebrano psią przekąskę. Zbieraj wszystkie napotkane psie przekąski, aby otrzymać specjalne nagrody na koniec każdej misji ratunkowej. Czasami będzie trz- Wspaniale! Wskocz na wskazane miejsce. Wspaniale skaczesz! Aby skoczyć wyżej na... Wspaniale! Uratujmy teraz te kaczątka! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej i wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Zebrano złoty odcisk łapy. Dobra robota! Podczas każdej misji można zebrać pięć złotych odcisków łapy. Jeśli znajdziesz je wszystkie, dostaniesz dodatkową niespodziankę. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie uda ci się odnaleźć. Użyj lewego drążka, aby poruszać aktualnie wybranym pieskiem. Zebrano kolejne psie przekąski. Na naszej drodze jest przepaść. Spójrz na te haki. Chase może użyć sieci, żeby podskoczyć wyżej i przeskoczyć nad przepaścią. Aby użyć sieci Chase'a, naciśnij przycisk kwadrat. Teraz przesuń Chase'a na sieć, aby zacząć podskakiwać. Wspaniale! Teraz wskocz na sieć, aby pod... Dobra robota! Użyliście sieci, żeby dostać się na drugą stronę. Ruszajmy! Widzisz tę linę? Możesz ją złapać, stając blisko niej i naciskając przycisk krzyżyk. Po złapaniu liny idź w lewo, aby ją pociągnąć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Chodźmy dalej. Musimy znaleźć te kaczątka. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu.
Widzisz tę kłodę? Chase nie może przejść na drugą stronę. Wygląda na to, że będzie potrzebował pomocy Sky. Aby zawołać innych członków patrolu na pomoc, naciśnij przycisk trójkąt. Sky przesunęła kłodę i Chase może po niej iść dalej. Teraz możemy kontynuować. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Perfekcyjnie! Spójrz! Chase dotarł do pola kukurydzy. Teraz może użyć swojego superwęchu, aby znaleźć właściwą drogę przez labirynt. Naciśnij przycisk kółko, by użyć superwęchu Chase'a. Dobrze, zaczynamy! Chase może znaleźć właściwą drogę z pomocą swojego węchu. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby... Właśnie tak! Teraz podążaj za tropem, aby znaleźć wyjście z labiryntu. W pobliżu znajduje się z... Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote... Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Chase odnalazł drogę do kaczątek. Pomóż Marshallowi dojść do dziury i użyj działek wodnych, by wypełnić ją wodą, żeby kaczątka mogły z niej wypłynąć. Marshall! Chodźmy dalej!
Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Jeśli nie można czegoś przeskoczyć, Marshall może użyć swoich działek wodnych, aby unieść się w powietrze. Aby pomóc Marshallowi unosić się w powietrzu, naciśnij przycisk kwadrat. Dobra robota! Marshall zaczął unosić się w powietrzu. Kontynuuj, aby odnaleźć kaczątka. Idź dalej i pomóż Marshallowi do pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Te kamienie blokują przejście. Rubble musi użyć swojej koparki, aby je przesunąć. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody.
Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zebrano wszystkie psie przekąski. Marshall odnalazł kaczątka. Okej, teraz pomóż Marshallowi użyć działek wodnych, żeby napełnić dziurę wodą i uratować kaczątka. Włącz działka wodne, naciskając przycisk kółko. Teraz pomóż Marshallowi skierować działka wodne w stronę dziury. Poruszaj strumieniem wody za pomocą lewego drążka. Skieruj strumień wody na dziurę, aby napełnić ją wodą. Prawie skończone, tak trzymaj! Udało ci się! Marshall ocalił kaczątka! Udało nam się! Kaczątka są bezpieczne i szczęśliwe. Dobra robota, psi patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.